Sprawa zaginięcia Kasi, matki czworga dzieci. Potwierdziło się najgorsze. Wcześniej były tylko przypuszczenia, teraz jest już smutna pewność. 32-letnia Katarzyna O. z Debrzna nie żyje. Potwierdza to prokuratura. Ciało zaginionej matki czworga dzieci znaleziono w połowie lipca w lesie koło Złotowa w Wielkopolsce. Tożsamość kobiety udało się potwierdzić dopiero po uzyskaniu wyników badań DNA. Ta sprawa poruszyła całą Polskę i w poszukiwania Katarzyny zaangażowało się mnóstwo osób. Kobieta mieszkała z partnerem i dwójką z czwórki swoich dzieci w Debrznie. Kiedy zaginęła bez wieści, jej bliscy przyznali, że zmagała się ostatnio z silną depresją. Z domu kobieta wyszła po raz ostatni 13 czerwca rano i słuch po niej zaginął. Znalezione zwłoki w lesie. Mimo zakrojonych na szeroką skalę poszukiwań, Katarzyny nie odnaleziono. Dopiero w połowie lipca odkryto zwłoki w lesie w Złotowie, kilkanaście kilometrów od jej domu, od razu pojawiło się podejrzenie, że to zaginiona 32-latka. Nie można jednak było jej zidentyfikować ze względu na stan ciała. Teraz śledczy nie mają wątpliwości, że poszukiwana Katarzyna O. nie żyje. Próbki genetyczne zwłok zostały porównane z próbkami DNA pobranymi od dzieci kobiety, zgodność była praktycznie stuprocentowa. Wyniki tych badań dają prawdopodobieństwo graniczące z pewnością, powiedział w piątek Sebastian Drewicz, szef prokuratury rejonowej w Złotowie, cytowany przez Gazetę Wyborczą. Z ustaleń serwisu wp.pl wynika, że pogrzeb Katarzyny już się odbył. Z przyczyn proceduralnych podjęto jednak decyzję o pochowaniu jej jako osoby NN, czyli nieznanej. Teraz będzie można już umieścić na grobie imię i nazwisko zmarłej. Katarzyna z Debrzna popełniła samobójstwo? Wstępne oględziny ciała oraz miejsca odnalezienia zwłok, a także dotychczas wykonane badania nie wskazują na to, by odnaleziona osoba została zamordowana.
Wszystko wygląda na samobójstwo, choć śledczy nie znają jeszcze jego mechanizmu. Potrzebne są do tego ekspertyzy, na których wyniki prokuratura może czekać nawet kilka tygodni. Gdzie szukać pomocy w sytuacjach kryzysowych? Jeśli potrzebujesz natychmiastowej pomocy, możesz się zgłosić do ośrodków interwencji kryzysowej, OIK, które są w każdym większym mieście. Możesz tam otrzymać pomoc psychologiczną, prawną, materialną. Część OIK-ów jest czynna całą dobę i na przykład prowadzi noclegownię. Pomoc jest bezpłatna, nie musisz mieć ubezpieczenia. Jeśli masz uporczywe i silne myśli samobójcze, możesz się także zgłosić do każdego szpitala psychiatrycznego. Tam również nie jest potrzebne ubezpieczenie zdrowotne. W sytuacjach nagłych, o ile powiesz, że to sprawa pilna, lekarz musi cię przyjąć tego samego dnia. Bezpłatny kryzysowy telefon zaufania dla młodzieży 116 111. Dorośli mogą korzystać z bezpłatnego kryzysowego telefonu zaufania 116 123. Obie linie są czynne całodobowo, 7 dni w tygodniu.